Hej kochani, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. To jest sprawa, o której dosyć głośno się mówi już od kilku tygodni, no bo Kasia Zillmann już planuje odnieść się do tych spekulacji odnośnie jej pocałunków z Janią. I to nie tylko tych pocałunków, które odbyły się podczas tańca w siódmym odcinku, podczas włoskiego wieczoru, kiedy w czasie rumby było dosyć, tych pocałunków dosyć sporo, a wtedy Kasia miała partnerkę, Julię, ale też tych pocałunków, które były po after, na afterparty po finale Tańca z Gwiazdami. No i tutaj naprawdę jest dużo spekulacji. Dużo osób jest po stronie byłej, już byłej partnerki Kasi, Julii, która no mimo wszystko patrząc na to obiektywnie jest pokrzywdzona w tej sprawie. I dużo osób doszukuje się związku partnerskiego między Kasią a Janią. Czy to będzie miało miejsce? Czy to ma miejsce? Najprawdopodobniej nie, ale tego jeszcze nie wiemy. Kasia napisała, że dużo się zadziało, dużo się naczemoniło, pogmatwało i tak dalej. No ale będzie robiła oficjalny statement, oświadczenie, które napisze na Instagramie i wszystko nam wtedy wyjaśni. Zobaczymy, jak to jest naprawdę. Zobaczymy, co powie. Na ile tej wyjaśnienia będą prawdziwe. Nie wiem, bo tutaj mam wrażenie, że coś tak nie działa, że no mam wrażenie, że dziewczyny są razem. No nie wiem, może coś mylę, może coś jest nie tak tutaj ze mną, ale no jednak to nie jest normalne, jeśli widzi się dwie osoby w takich sytuacjach tak wiele razy. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie, a my słyszymy się już niedługo.